Ustawianko! Cześć, cześć.
Hej słodziaki, a dzisiaj otworzymy sobie oryginalne Sonny Angel. Tak jak pamiętacie, mamy już kilka odcinków na naszym kanale właśnie z Sonny Angel. Natomiast ani razu jeszcze nie otwierałam oryginału. Z zagranicy jest mega drogi, żeby kupić, bo kosztuje sto dwadzieścia złotych kosztuje jeden tak minimum kupiony stąd.
To nie wiem, ile to kosztowało, nie chce mi się nawet tego liczyć.
Natomiast jak my tam pojechaliśmy, to one chyba były po sześćdziesiąt złotych, więc znacznie taniej.
To i tak dużo.
Ale taniej niż gdybym zamawiała minimum sto dwadzieścia.
No. Dobrze, racja, ale
Zobaczymy ich fenomen, ponieważ są mega drogie i tak jak wiecie, ja nie przepadam super za Sonny Angel, wolę zdecydowanie Labubu, które ostatnio też otwieraliśmy. Natomiast wybrałam tylko i wyłącznie te, które mają, że tak powiem, cenzurę w miejscu Puperajto.
nie mają gołego poperajto.
Tak, ponieważ te mają być ubrane i są w wersji urodzinowej, ponieważ zbliżają się moje urodzinki, to stwierdziłam, że ta seria będzie też dla mnie najlepsza. A te są z serii Sakura, czyli tak jak w sumie dzisiaj prawie moje kolczyki, dokładnie.
Japońskiej.
Ko-
Połączenie takie widzę, tu kulczyki, tutaj czapeczka.
no.
Wiem, co mam ochotę zrobić. Dobra, już.
To jest w sumie japońsko-koreańskie takie, no bo w Korei też są sakury i wiem, że w Korei zakochali się właśnie w tej edycji. Widziałam u dziewczyn właśnie vlogerek z Korei, więc jestem mega ciekawa, po prostu dostaliśmy w ogóle coś takiego, zaraz zobaczymy, co to jest.
A to był gratisik, tak zwany sklepowy gratisik.
I jeśli też uwielbiacie mieć urodziny, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a w komentarzu napiszcie, w jakim miesiącu wy je macie.
Podobno na dwa tysiące łapek w górę ma się dwa razy urodziny do roku. <laughs>
Warto spróbować. Zobaczmy te dwa, wyjmijmy z folii i zestawmy. Zaczynamy od Birthday Gift Bear, ponieważ jest to chyba edycja misiowa.
Z misiami.
Niestety nie było tych w szelkach, które otwieraliśmy podróbkowe, a i tak zestawimy je do podróbek, no ale trudno.
Były opakowania po dinozaurach.
Powiem wam, jak tylko stanęliśmy chyba dwie minuty przed otwarciem tego sklepu, od razu się zrobiła kolejka. Gorący temat nadal do tej pory, chociaż mi się wydaje, że Labubu wygrały teraz aktualnie z Sonny Angel.
Chyba tak.
Okej, mamy tutaj...
Karteczka.
Z tą serią? Nie, to jest... O, to jest ta seria. To są te misie i mi totalnie zależy na tym różowym.
Ten fioletowy jest lepszy. Ten z serduszkiem.
Tak, a też jest ładny i sekretny. O kurczę, no dobra. Zobaczmy w takim razie, jakiego my tutaj mamy naszego Sonny Angel. Opakowanie w sumie wygląda jak podróbce. Też było nadrukowane.
No. Podróba dobrze odwzorowała.
O, jakie słodki. Ład ładny, ale szczerze?
Ładny jest.
Dobra, ma skrzydełka, bo to jest Sonny Angel, ale szczerze nie powiedziałabym, że to oryginał, gdyby mi przyszedł z zagranicy.
Wiesz co?
<laughs> Mech, co nie? No to są oryginały, Kitek.
Nie, no na pewno.
Tak.
Dobrze, niech będzie, niech będzie, dobrze.
Kupiliśmy to z oficjalnego sklepu, natomiast zobaczmy jeszcze, jak wygląda Sakura i zaraz je porównamy do naszych podróbek, czy faktycznie było warto wydać aż tyle pieniędzy. Mam nadzieję, że te też mają właśnie zakryte puperajto od siedzenia. I nawet widzieliśmy w sklepie torbę na Labubu. Wyglądała naprawdę super. I taką torbą mogłam chodzić. Okej, nie będę wam pokazywać ich pupci, bo od tyłu nie mają cenzury, od dołu.
O, co jest?
Ale jest to jelonek. Jak... Nie, to nie jest jelonek. Co to jest?
Co to jest?
Jak myślisz?
Jelonek.
To jest goat, koza!
Koza?
Ja myślałam, że to jest sekretna, ale to jest koza.
Dobra, koziorożec.
No dobra. Tu mamy wszystkie właśnie do znalezienia, ale oczywiście też mamy sekretną i to jest dwa na sto czterdzieści cztery, a to jest jeden na sto czterdzieści cztery.
I co?
Jest szczerze taki mech, tym bardziej, że od dołu nie ma cenzury, ale ma skrzydełka. Idziemy po podróbki. Ta seria totalnie kojarzy mi się z moim ulubionym misiem episiem, który dostałam od marki Eppe, ponieważ ja ogólnie za dzieciaka kochałam te misie episie, ale nigdy ich nie miałam.
A?
Moje przyjaciółki je zawsze miały, a ja nie miałam, więc cieszę się, że go mam. Totalnie mi on przypomina, Więc w sumie fajnie, ale mamy tak. Otwieraliśmy podróbki kociakowej edycji i dinozaurowej. Saszetka w sumie nie odbiega, no bo też ma taki nadruk.
No dobra, no.
Szczerze? W dotyku są bardzo podobne.
Żart.
Znaczy widać, patrz, teraz jak przybierzesz, faktycznie widać, że jest lepiej zrobiony.
No ale to może być, ale może być ubrudzona po prostu, wiesz jak to jest.
Nie, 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 nie. Tu jest twarz osobno, a to jest twarz w jednym, czyli to jest takie malowane, a to jest sklejane, wiesz, z jakichś kolorowych tych plasticzków. Więc faktycznie, okej, potrafiłabym rozpoznać, ale szczerze, nie masz takiej różnicy jak w Labubu.
Musiałabyś tą samą serię wziąć, Muffinka, bo to też jest problem, bo może być ta seria mogła być inna, no.
Wiem, a nie było. Nie było.
Dobra, otwieramy teraz se. Tego chcemy.
No weź, uważaj.
Wow. Brum.
Happy birthday to me.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przyszła gwiazda się, gwiazda się obudziła.
Urodzinki. Na urodziny zabierzesz mnie do Disneylandu w Chinach?
Nie, ponieważ Pipi ma w podobnym tym momencie urodziny co ty i stwierdziliśmy, że lecimy na łososie. No co? No czy...
Do Japonii?
Nie, jakby... Co?
No do Japonii na łososie mają najlepsze.
To tak, tak, tak. Bo chyba łosie.
Mm.
Na łosie.
Łosie, super ktosie. Uwaga, proszę Państwa, czy zdobędę mojego ru...
Nowego? To jest?
Ej, może to jest ten specjalny?
Żartujesz? Nie, nie.
O!
Ja... Co?
Oho! Tak, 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 tak.
Nie, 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 nie. Żartuję chyba.
Czekaj, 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 tu ich nie ma rozpisanych.
Poczekaj.
O mateczko. Tak, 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 nie ma go tutaj.
Żartujesz chyba sobie. Nie.
To jest sekretny.
Żartujesz.
O ja ci, o jaki sztos to!
Co?
No bo mówię, że mam urodziny, to dlatego.
Co?
Ale on jest...
Żartuję, ale który to jest? Poczekaj, bo to jest ważne.
To jest ten, ten większy, ten większy, ten większy, tak.
Ten ostatni czy ten, ten większy? Nie, żartujesz sobie.
Kurczę. Ej, zobaczcie, no na urodziny dostałam, on ma różowe skrzydełka. Ej, ten jest ładny, on jest taki perłowy i on jest o wiele ładniejszy niż tamte. Nie no.
Legendarny labubu znaleziony?
O kurczę, ej, nie wierzę, nie wierzę. No widzisz, w podróbkach nie trafiliśmy ani jednego sekretnego, o ile w ogóle były.
To nieważne, czy w podróbkach, czy nie, wiesz, jakie to jest rzadkie?
Wiem.
Jakie to jest rzadkie, widzowie.
O! Ma o wiele ładniejszy ten plasticzek, co nie? Taki perłowy. O wiele bardziej mi się podoba. Ależ to... No nie no, moje prośby urodzinowe zostały wysłuchane.
Nie żartujesz sobie chyba.
Ja już jestem zachwycona.
Ej, no jakie ty masz szczęście!
No, słuchajcie.
Prawie jak z robotem w Milky Secret Boxach.
A jeśli wy chcecie dołączyć do naszej urodzinowo-muffinkowej rodzinki, to koniecznie upewnijcie się, czy macie przycisk subskrybuj kliknięty, ponieważ idziemy po dwa miliony subskrypcji. A co za tym idzie? Piosenka! Mamy tutaj, wow, w wersji Sakura.
Wow.
I teraz zobaczmy, co my tutaj takiego zdobędziemy. W tym roku nie byliśmy w Japonii na Sakurze, ale Labubu, mam nadzieję, że nam troszeczkę to wynagrodzą.
Ale będziemy, spokojnie.
O, inny. Czy to jest tym razem jelonek, sarenka, co to jest?
Nie, to jest sam? Nie. Królik! Myszo jeleń! To jest myszo jeleń, widzowie! Co? Gwiazda się obudziła, widzowie. Witamy gwiazdę! Witamy gwiazdę! Gdzie gwiazda idzie? Gdzie do lodówki?
Paweł to jest chyba jeleń, ale nie jestem pewna.
Łosoś.
Tak, łosoś, dokładnie. Wygląda spoko, chyba mi się nawet bardziej niż ta koza podoba jej czapeczka, bo ma tutaj więcej sakury, co nie? Ten ma tutaj tylko, ale nie no, ładne są, ładne są, no i tak są to chłopczyki.
Mhm.
<laughs> Teraz mamy, nie, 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 teraz urodzinowe.
A, a po czym, po czym to wiesz? <laughs> No po czym to wiesz?
Bo sprawdziłam.
A, okej.
Teraz mamy...
Okay. Teraz już nie przebijesz chyba tego, wiesz?
Nie, już nie, chyba że tym małym, bo te małe są najrzadsze.
No. Ale to w ogóle...
Ja nawet nie wiem, jak one wyglądają.
Ja też nie mam zielonego pojęcia, mam nadzieję, chyba że to jest on.
Legendarne. Kitek, to nie jest on!
Ja nie mam zielonego pojęcia, no!
To jest inny, jakby inna postać wtedy. To nie jest...
Ja już się wystraszyłem!
<gasps> O nie, złamana. Ja tyle kasy za to zapłaciłam i to jest złamane.
O nie, widzowie!
Nie.
O kurczę. Ej, wygląda trochę jak popuś.
O nie. Ty się ciesz, Muffinka, że to on nie miał złamanego.
No wiem.
To byłoby dopiero.
Pipi z chęcią ten kolor weźmie, ale ja spróbuję to jakoś wstawić, bo on wtedy tak fajnie ten balonik trzyma.
Hmm. Kurczę.
No a tutaj...
Bierz tego balona!
No nie pyknie, no tak może być.
No, to nie, ej, szczerze?
Tak?
Może tak trzymać.
Sprawdzę ich cenę. Obydwie serie kosztowały za jedną sztukę czternaście euro, co daje sześćdziesiąt złotych za jedną figurkę.
To mało. No to dobrze nawet.
Połowa tego, co w Polsce, plus jeszcze w Polsce możesz zapłacić cło.
Znaczy jak w Polsce możesz zapłacić? O czym ty mówisz?
Jak zamawiasz.
A, jak zamówisz większą ilość, no to tak, mówię.
No. Okej, teraz przechodzimy do naszej Sakury.
Dobrze to wygląda! Co tu robi w ogóle miś Epi?
Tak.
Siemanko!
No bo fajnie pasuje do tego, tak?
No dobra, no pasuje, no.
Moje urodziny to ja decyduję, no nie?
Dobrze, niech będzie.
O nie.
Wszystkiego najlepszego. Powtórkę trafiłaś?
Serio?
Naprawdę?
No nie, na cztery.
sześćdziesiąt złotych za powtórkę?
Kurczę.
Mufika, tak nie będzie.
Było pupca powtórka, no.
Gołopupca.
No tak mówią na TikToku, tylko w gorszym sposób mówią.
Gołodupca. Gołodupiec mówią.
Puperajto, tak? A, czemu ja ten? Nie, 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 nie. Ta nas póki co jeszcze nie zawiodła, więc otwieramy ostatnią z urodzinowych.
Na spokojnie.
Co ty na to, Kitek, żeby urządzić moje urodziny? Pipi na pewno też urządzimy. Urodziny Pipi, urodziny moje. Dajcie znać, jakie macie pomysły w komentarzach, a my przechodzimy do ostatniej urodzinowej.
Co przygotować kotu na urodziny? To jest właśnie ważne pytanie.
Mhm. No na przykład to, to jest jej kitek.
Na przykład drugiego kota.
Nie wiem, czy by to była dla niej miła niespodzianka.
Co się tylko pytam. By się bawiły razem.
I?
Tu nie, nie, nie patrz, nie, nie podglądaj, ja cię kręcę. Straszyłem, że to jest po...
Ej, ładny.
Wiesz o tym, że wystraszyłem się, że to jest powtórka, wiesz dlaczego?
Tak?
Bo mi się pisie z tego koloru.
Nieprawda, jest tego bardziej.
No nie rozumiesz, zobaczyłem, mówię, ty, jest.
Ale ma w całości balon i ten balon jest w innym kształcie. Każdy ma inny kształt balonu. Ten ma prezent. Nie no, bardzo ładna seria i nie ma puperajto na wierzchu.
Podoba mi się, w sensie ta seria mi się podoba.
Tak.
Jakbym miał takie zbierać, to spoko. Te szczerze mi się tak średnio podobają. One mi taki japoński styl przypominają bardziej.
Wiesz co? No bo to właśnie tam jest najbardziej popularny i słuchaj, ludzie na przykład jak biorą laptop, to sobie je przyklejają tak.
No wiem, widziałem, ale to, to nie dla mnie, ja tam nie lubię takich rzeczy.
Więc obok siebie. No dobra, no ale został nam ostatni w takim razie. Jeśli chcecie więcej odcinków Sonny Angel, to koniecznie zostawcie pod tym filmikiem pięć tysięcy łapek w góry.
A Pompopurin powie wam hello! Coś takiego.
Tak, a my będziemy musieli wtedy polecieć gdzieś, wiesz, za granicę, żeby znowu je przywieźć, tak? Pipi może na przykład.
Tak, z Pipi już podróżniczką jest.
Ej, czekaj, nie, to chyba nie jest rzadki, ale zerknę.
Nie, to jest kurczaczek, kurczaczek!
To jest kurczaczek? Tak, po prostu.
Tylko kurczaczek.
Nie, parot. To przecież to jest papuga.
Papuga, no.
Ej, jak papuga werki aferki.
Papuga!
Papugowe love Hanami Edition. Co prawda ten jeden sfailowaliśmy i jakoś nie znalazłam tego mojego ulubionego, którego chciałam, chociaż chyba ta papuga mi się najbardziej podoba.
To niezły kurczak.
No, <laughs> ale też myślałam, że to na Wielkanoc kurczak.
Kurczak na Wielkanoc.
A z tych, no to oczywiście ten rzadki. Czekaj, czekaj, czekaj!
Poczekaj, poczekaj, pokazuj tego rzadkiego. Hmm, wyglądasz ładnie.
Tego nie otworzyliśmy.
Co to było? A, dobra, darmowy prezent.
Dostaliśmy tak. To jest zakładka do książki, myślisz?
A, fajnie.
Tak mi się wydaje. Pani nam to dała, not for sale. Dała nam to do zakupów. Bardzo ładne właśnie z tej edycji Sakura, no bo w sumie teraz jest wiosna, ta edycja. Dobra, napiszcie, który z tych wszystkich Sonny Angel wam się najbardziej podobał, no bo mojego faworyta już znacie. Także jestem mega ciekawa, zaraz posprawdzam wszystkie komentarze, a my słodziaki widzimy się na tym przeuroczym odcinku. Buziaki, pa!